Jest szansa, że tutaj zaplantuję tak, żeby się nie wychylać?
Nie.
Idę na ich plecy. Postój, stój, po prostu.
Ziomek chce...
Czekaj, po prostu czekaj. Julek, czy ty rozumiesz słowo czekaj? Jakby...
Kur...
Julek!
No stary, zaatakował mnie, nie? Masz granata, rzuć tam granata, rzuć tam granata.
No, nienawidzę cię, kurwa!
Dobra, nieważne.
<laughs> Kurwa. Julek, kurwa!
<laughs>
Dobra, dwie rzeczy, dwie rzeczy, dwie rzeczy. Jak mówicie, żebyś poczekał, to nie wybiegaj. Nie wbie... Nawet jeżeli cię...
Nie wiem.
Nie, nie, wi... widziałem, że biegłeś na minimapie.
Ale on stał nade mną! Stał nade mną!
Julek, Julek, stój w miejscu, stój w miejscu, stój... graj defensywnie.
Stał nade mną!
Julek, wy, wy, wytłumacz mi, jeżeli przytrzymujesz przeciwników, żeby atakowali ciebie, to sens jest taki, żeby grać defensywnie. Nawet jak stał nad tobą, to stoisz w tym samym miejscu, próbujesz go jakoś przypiąć ogniem albo cokolwiek.
Mati, podsadź mnie!
A potem